I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I, I, I'm hunting, looking for a come up. This is freaking awesome. Now, now I'm
Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla was trzy filmiki, które podbijają internet. Na początku zaprezentuję wam grubego Chińczyka, który myślał, że wystartuje w Paraolimpiadzie w Soczi. Nie udało mu się.
¿Listos? Posición salida. En sus marcas. Listos. Se levantan, listos, se levantan la cadera. No despeguen las manos del piso. ¡Fuera! ¡Vámonos! ¡Córrele, córrele, córrele, córrele! ¡Córrele, Ángel! ¡Toquen la línea, toquen la línea! ¡Hasta allá, Ángel! ¡Hasta allá! Muy bien.
Kiedy mały Argentyńczyk zauważył, że kolejka do McDonalda się zwiększyła, postanowił zawrócić do K F C.
Toquen la línea, toquen la línea. ¡Hasta allá, Ángel! ¡Hasta allá!
Wow, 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 ale przecież my go już znamy.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake, gumdrop, snickums, buckums. You're the apple of my eye.
Dobra, olejmy tego sprintera, teraz filmik w moim klimacie. Jak widzicie, można się dobrze bawić też bez alkoholu.
W ostatnim filmiku na dziś potwierdzimy coś, co doskonale już wiemy: oszukać przeznaczenia się nie da. Gdyby nie jakość nagrania, moglibyśmy pomyśleć, że to scena z filmu Oszukać przeznaczenie. Jeżeli jednak przeznaczenie was dopadnie, tak jak tego gościa, możecie wyglądać jak ten koleś z wcześniejszego filmiku. To by było na tyle w tym poszukiwaczu, w którym jak niezwykle byłem z...
Kosperem.
I czokledem.
Jakby ktoś nie rozpoznał.
Witam was w poszukiwaczu, w którym jak... Dwa. Witam... <clears throat> No cicho, naprawdę, tak nagrywam swoje vlogi. Witajcie w poszukiwaczu, w którym jak z... Dwa. Witajcie w poszukiwaczu, w którym mam... Jak zawsze dra. Trzy filmiki, które...
Jak zawsze.
Pum! Witajcie w... Mm. Witajcie w poszukiwaczu, który ma... Pum! Witajcie w poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla was trzy filmiki, które podbijałem internet.
Otwieramy szampana! Jak widzicie, można się bawić bez alkoholu. Dobrze. <laughs>
W ostatnim filmiku na dziś zobaczyć... No. W ostatnim filmiku na dziś pod... <laughs>
I'm gonna pop some tags. No diggity, about to bag it up. I'm gonna pop some tags.